Witam serdecznie, Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na komunikat dotyczący jesiennych zabiegów na plantacji truskawek. Jesteśmy dziś na plantacji truskawek uprawianych tradycyjnie w gruncie. Tutaj w tej chwili jesteśmy w odmianie Sybilla. Proszę Państwa, pierwsza dekada października. Czas, kiedy powinniśmy tutaj wykonać zabiegi. Zabiegi, które przygotują nasze plantacje do zimy, po prostu do tych niekorzystnych warunków, które mogą wystąpić, które mogą uszkodzić nasze plantacje w trakcie zimy, tak jak miało to miejsce w zeszłym roku. Na początek kilka słów o pogodzie, o tym, co tutaj się zadziało na naszych plantacjach w ostatnim czasie. Po dość suchych miesiącach, którymi był lipiec, sierpień, teraz, koniec września, mieliśmy bardzo intensywne opady deszczu, które często utrudniały właśnie wykonywanie zabiegów na plantacjach. Często był problem z wjechaniem na plantację, żeby przeprowadzić jakikolwiek zabieg fungicydowy właśnie na plantacjach truskawek. Ta pogoda w ostatnich dniach zaczyna się zmieniać. Będziemy mieli w najbliższych dniach znaczącą poprawę tej pogody, wyższe temperatury i to będzie właśnie bardzo dobry moment, aby wykonać te ostatnie zabiegi na plantacji truskawek. Jakie to zabiegi? No przede wszystkim tutaj jeszcze ochrona przed plamistościami liści. Tak jak Państwo widzicie tutaj mamy sporo plamistości na naszych plantacjach. No i warto zadbać o te liście, żeby były w jak najlepszej kondycji, żeby te patogeny nie przetrwały nam do wiosny, do kolejnego sezonu. Tutaj jeżeli chodzi o plamistości, no to tutaj oczywiście bardzo dobrze sprawdzą się nawozy miedziowe, Miedź Plus, która zawiera tlenochlorek miedzi, jak również Viflo Miedź-Bor, który zawiera miedź w formie nanocząsteczek, jest bardzo dobrze przyswajalna, przemieszcza się w roślinie i myślę, że taka ochrona będzie tutaj bardzo dobra. Jeżeli chodzi o takie kompleksowe wzmocnienie roślin, działanie zapobiegawcze przeciwko patogenom, czy to przeciwko plamistościom, czy też jeszcze przeciwko szarej pleśni, która również może występować w tej chwili na plantacjach, ponieważ mamy sporo wilgoci, no to na pewno takim dobrym rozwiązaniem będzie tutaj zastosowanie Vaxiplantu. Vaxiplant, który zawiera laminarynę, który porusza te mechanizmy obronne roślin, który powoduje, że rośliny same się bronią przed patogenami, na pewno bardzo dobrze się sprawdzi teraz właśnie w tej fazie. Oprócz tych patogenów, no również widzimy, że mamy troszeczkę mączniaka na plantacjach. Cieplejsza pogoda, która jest zapowiadana, brak opadów w najbliższych dniach na pewno też spowodują, że będziemy mieli większe zagrożenie właśnie wywołane przez tego patogena. No i tutaj też powinniśmy podjąć ochronę przeciwko mączniakowi naszych plantacji, wykorzystując dobre preparaty takie jak Penkona czy też Dagonis. To są te najważniejsze zabiegi, które powinniśmy wykonać teraz, zabiegi ochronne. Ale oczywiście bardzo ważne, jak nie najważniejsze, jest nawożenie w tej chwili, nawożenie dolistne.
Czym? Oczywiście cynkiem i borem. Dlaczego? Proszę Państwa, podawając ten bor w tej chwili pozwolimy mu się wbudować dobrze w tkanki roślinne, w części tych roślin i ten bor będzie dostępny później wiosną w okresie kwitnienia do odpowiednich właśnie procesów w trakcie kwitnienia poprawiających zawiązanie owoców. Drugi pierwiastek, czyli cynk, poprawi nam odporność roślin na niskie temperatury, czy to zimą, czy też wiosną. Ten stres wywołany spadkiem temperatur. Dlatego ten cynk jest bardzo ważny, żeby też odpowiednio wcześnie go zastosować, żeby pozwolić mu się wbudować w tkanki roślinne i następnie, żeby on zabezpieczał nasze rośliny przed przemarznięciami. Dlatego ja tutaj rekomenduję na stosowanie nawozu Bolero Zn bądź też mieszaniny dwóch nawozów, takich jak Bolero i Zinc 750. Te mieszaniny są, czy te nawozy są bardzo, bardzo dobre, bardzo łatwo są właśnie pobierane przez roślinę, ale potrzebują troszeczkę czasu, dlatego jeden, dwa zabiegi powinniśmy w odstępach około 10-dniowych wykonać tutaj na naszej plantacji. Oprócz tych nawozów również warto zastosować potas. Potas po to, żeby zbudować suchą masę liściową. Dlaczego? Dlatego, żeby te tkanki nie były tak silnie uwodnione i też nie były narażone właśnie na przemarzanie. Jakie nawozy warto teraz zastosować? Możemy tutaj wybrać nawóz Metalosate Potassium lub siarczan potasu Solupotasse, który dolistnie w tej chwili rekomenduję w dawce 5 kg na hektar. Jeżeli chodzi o nawożenie posypowe, to tutaj, proszę Państwa, myślę, że powinniśmy wykorzystać przede wszystkim nasze możliwości, jakie daje nam analiza gleby, po to, żeby określić właściwe zapotrzebowanie naszej plantacji na składniki pokarmowe. Dlatego warto wykonać odpowiednio wcześniej tą analizę, zobaczyć, jakich składników nam brakuje, no i następnie podjąć tutaj nawożenie. Nawożenie nawozami prostymi. Warto w tej chwili dostarczyć potas. Wiemy, że tego potasu zazwyczaj jest mało na naszych plantacjach, więc możemy tutaj zastosować posypowy siarczan potasu. Ale jeżeli mamy dobrą zawartość potasu, a często brakuje nam wapnia odżywczego w glebie, warto zastosować siarczan wapnia. Pamiętajmy, że należy też zachować odstęp pomiędzy siarczanem wapnia a siarczanem potasu około 3-4 tygodni, tak żeby nie podawać tych nawozów jeden po drugim. Jest odpowiedni moment, możemy te nawozy w tej chwili wysiać. A dopiero później, wiosną, kiedy nam te rośliny zaczną rosnąć, kiedy więcej tej masy zielonej pokaże się na plantacjach, no to będzie odpowiedni czas na stosowanie innych nawozów, nawozów azotowych. W tej chwili już nie powinniśmy podawać żadnych nawozów azotowych, nawet na plantacjach, które są w tej chwili zakładane, bo jest część plantacji, które są właśnie teraz sadzone. Proszę Państwa, jeszcze trzy słowa o plantacjach na zagonach.
Tam oczywiście nie stosujemy nawożenia posypowego, ale w formie fertygacji możemy również podać siarczan potasu, Solupotasse w dawce 10-15 kg na hektar, również żeby te rośliny lepiej nam się przygotowały do tego spoczynku zimowego. To tyle, jeżeli chodzi o główne zabiegi fungicydowe, jak również zabiegi nawożeniowe. I na koniec ostatni, myślę, że bardzo istotny temat, który Państwa bardzo nurtuje, oczywiście chwasty. Jest duży problem na plantacjach z chwastami, niektóre plantacje są bardzo mocno zarośnięte, no ale proszę Państwa, nie ma herbicydów nalistnych. Takie plantacje powinny zostać oczyszczone, opielone w międzyrzędziach, uprawki mechaniczne, w rzędach odchwaszczanie ręczne i dopiero później na czystą, wilgotną glebę możemy zastosować herbicydy doglebowe. Jakie to herbicydy? No oczywiście Stomp i Devrinol, łącznie z dobrym adiuwantem, jakim będzie Remix. Dlaczego ten Remix? Dlatego, żeby te herbicydy zatrzymać w wierzchniej warstwie gleby, żeby nie powstawały fitotoksyczności, czy też przepłukiwanie substancji aktywnych w strefę systemu korzeniowego truskawek. Proszę Państwa, czy to już moment, kiedy powinniśmy zastosować te herbicydy? Oczywiście jeszcze troszeczkę jest za wcześnie. Za jakieś 2-3 tygodnie, kiedy te rośliny już bardziej przygotują się do spoczynku zimowego, wtedy możemy dopiero zastosować te herbicydy doglebowe. Jeżeli Państwo zajrzycie na plantację, odgarniecie te starsze liście i zobaczycie, że jeszcze jest dużo młodych liści, które rośliny wypuszczają, to nie możemy zastosować herbicydów doglebowych, ponieważ mogą powstać fitotoksyczności, na pewno zahamujemy wzrost takich roślin, a co będzie później wpływało w przyszłym roku na wielkość i jakość plonu. Jedynym herbicydem nalistnym, jaki możemy w tej chwili użyć, no to jest Select Super na chwasty jednoliścienne. I teraz, kiedy mamy troszeczkę wilgoci, a jest problem z trawami, z perzem, czy też z samosiewami zbóż, na pewno warto zastosować tutaj Select Super. W dzisiejszym komunikacie to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do śledzenia naszych komunikatów. To już jest raczej ostatni komunikat w tym sezonie, ponieważ te zabiegi już pozwolą przygotować się plantacji do przyszłorocznego owocowania, do plonowania, do przezimowania. Nie wiemy, jakie te warunki pogodowe będą, ale miejmy nadzieję, że będą łaskawe dla naszych plantacji. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do komentowania i subskrybowania naszego kanału na YouTube.